Witajcie. Dzisiaj chciałbym przedstawić Wam moją relację z targów eTrade Show 2023, które odbyły się w marcu. Na wydarzeniu mieliśmy okazję spotkać się z wieloma wystawcami, którzy zaprezentowali swoje rozwiązania z dziedziny e-commerce. W trakcie targów przeprowadziłem również kilka wywiadów z wybranymi wystawcami, którzy opowiedzieli nam o swojej działalności oraz o tym, jakie korzyści mogą przynieść ich produkty dla potencjalnych klientów. Wierzę, że moja relacja pozwoli Ci lepiej poznać świat e-commerce i zainspiruje do dalszego rozwoju Twojego biznesu. Zapraszam do oglądania.
Wygodne Zwroty to usługa, która umożliwia jeszcze wygodniejsze zwroty dla klientów w sklepach internetowych. Zobaczmy, co oni mają Wam do zaoferowania.
Jestem Mateusz i zajmuję się rozwojem projektu Wygodne Zwroty. Staramy się zautomatyzować ten proces zwrotów konsumenckich, bardzo często taki niewygodny, bolesny zarówno dla konsumenta, jak i sklepu. Robimy to poprzez wdrożenie takiego prostego modułu widgetu na stronę sklepu, dzięki czemu ten przepływ informacji pomiędzy konsumentem a sklepem jest dużo szybszy, a przez to dużo tańszy.
Jeżeli chodzi o Waszą usługę, to jak ona może się przydać sklepom internetowym czy firmom e-commerce'owym?
Popatrzył na to bym z dwóch perspektyw. Po pierwsze, jest wtedy dużo mniej zapytań, jeżeli chodzi o takie podstawowe sprawy, tak? Kiedy klienci dzwonią do naszego biura obsługi klienta i pytają, jak mamy zwrócić, gdzie mamy wysłać ten produkt, jak go spakować, a czy termin mój nie minął. W naszym systemie to wszystko dzieje się w warstwie elektronicznej, dzięki czemu wykluczamy tutaj pracę ludzką, która często bardzo jest droga dla sklepów. Po drugie, jesteśmy w stanie zaawizować wcześniej te przesyłki zwrotne, czyli taki sklep dostaje od nas informację, że słuchaj, przyjdzie dzisiaj do ciebie 30, 50, 100 zwrotów. No i dzięki temu możemy jakoś zarządzić zasobami ludzkimi właśnie na magazynie, tak żeby odpowiednio przygotować się na przeprocesowanie szybkie tych zwrotów, no bo konsumenci po prostu tego już oczekują.
Jaki jest koszt Waszej usługi dla sklepu internetowego?
Okej, to jest super pytanie, ponieważ nasza usługa jest całkowicie za darmo. Jesteśmy taką firmą, gdzie zarabiamy tak naprawdę na przesyłkach kurierskich, więc tak naprawdę całe rozwiązanie, wdrożenie dla sklepu jest za darmo i to nie jest żaden scam. I finansują to tak naprawdę zwroty, ponieważ no wiadomo, nie ma darmowych zwrotów, za nie ktoś musi zapłacić. W naszym modelu zazwyczaj płacą za nie konsumenci. No i jeżeli ta przesyłka zwrotna, która kosztuje u nas zazwyczaj 13,99, jest przez klienta opłacana, no to to jest gdzieś kwestia, na której jesteśmy w stanie zarobić. No i dzięki temu nie musimy tymi kosztami zwrotu obciążać sklepu.
Okej, a jeżeli sklep chciałby zaoferować taki darmowy zwrot dla klienta, to też może to zrobić?
Też jest taka możliwość, ale myślę, że jeszcze ciekawszy jest taki model hybrydowy, który sobie wypracowaliśmy, gdzie Sklep może w dowolnym stosunku podzielić koszty pomiędzy siebie a pomiędzy konsumenta i może to robić dynamicznie, czyli na przykład na okres Black Friday, na jakieś większe okresy sprzedażowe możemy uruchamiać darmowe zwroty i wtedy opłaca je sklep, albo zostawia je na przykład za 2,99 dla konsumenta, a w takich niższych sezonach może to zrobić w zupełności po stronie konsumenta i wtedy sklep nic nie płaci albo płaci jakąś niewielką część tej kwoty, a cała reszta pozostaje po stronie konsumenta.
A jeżeli chodzi o integrację z systemami, to z jakimi systemami się integrujecie? Czy jest w ogóle jakaś integracja potrzebna? Na czym ona polega?
Jasne. Właściwie tutaj mamy dwa sposoby wdrożenia na stronę i niezależnie od tego, czy sklep działa na WooCommerce, czy na Prestie, czy na jakiejkolwiek innej platformie, model wdrożenia jest podobny, ponieważ to jest tak naprawdę kilka linijek kodu, które trzeba w odpowiednim miejscu wkleić, zazwyczaj pewnie w zakładce zwroty czy odstąpienie od umowy. Mamy też możliwość wdrożenia przez Google Tag Managera poprzez skrypt, dzięki czemu no też możemy to później trochę lepiej analizować, tak? Jeżeli klienci mówią nam o powodach zwrotu, jeżeli te produkty gdzieś wybierają sobie z poszczególnych koszyków, to jesteśmy w stanie to później w sposób bardziej automatyczny przekazać do sklepu, że hej, słuchaj, z tym produktem jest problem, no może warto byłoby go jednak wycofać ze sprzedaży, no bo jeżeli generuje 50% zwrotów, no to jego sprzedaż już nie jest opłacalna po prostu.
Teraz odwiedzimy znaną już prawdopodobnie wielu z Was usługę SMSapi, która pozwala na zautomatyzowanie wysyłki SMS-ów do klientów.
Nazywam się Marek Oczkowski, jestem Partnership Managerem w SMSapi.
Jakie problemy e-commerce'aków rozwiązujecie?
Niezmiennie rozwiązujemy ich problemy z komunikacją z klientami. Pomagamy im komunikować się z wykorzystaniem wiadomości SMS, zarówno wysyłając kampanie marketingowe, takie masowe na własne bazy, to jest bardzo ważne, żeby to były własne bazy klientów oraz automatyczne powiadomienia, jak SMS-y transakcyjne, ratowanie porzuconych koszyków dzięki pluginom do platform e-commerce'owych. Z całą pewnością to, co jest moim oczkiem w głowie, jako osoby, która tym się zajmuje zresztą w SMSapi, to właśnie te pluginy do e-commerce, o których wspomniałem. Poza tym, co zazwyczaj posiadają pluginy, czyli transakcyjnymi SMS-ami informującymi o tym, że produkt został wysłany, zamówienie skompletowane i tak dalej. Posiadają też takie automatyzacje marketingowe, remarketingowe, jak właśnie ratowanie porzuconych koszyków, SMS o dostępności produktów i tym podobne funkcje. W kontekście e-commerce'u to właśnie otwieranie się na te pluginy. To jest tak naprawdę projekt, który powstał około półtora roku temu i jakby plugin za pluginem, platforma za platformą aktualizujemy. Najnowszy, którym już możemy zacząć się chwalić, to na przykład plugin do platformy Shopware, która, jak wiemy, ma mocne plany ekspansyjne wobec naszego kraju, jest bardzo mocna na rynkach takich jak niemiecki, gdzie my również jesteśmy obecni, więc to są takie nowinki, te pluginy, to są całkiem nowe rzeczy, więc warto nimi się zainteresować, do czego zachęcam.
E-paragony to temat, który jest ciekawy dla e-commerce'u od wielu lat. Teraz jest już możliwość wystawiania ich realnie, możemy używać tej usługi. Zobaczmy, co firma Spark ma do powiedzenia na ten temat.
Nazywam się Kamila Mąsior i reprezentuję firmę Spark i usługę Spark eParagon. Zajmujemy się przede wszystkim e-paragonem fiskalnym, który zastępuje paragon papierowy. I to sprawia, że firmy na przykład z branży e-commerce nie muszą już drukować paragonów, wkładać ich do paczek, czy archiwizować i potem wystawiać do nich faktur imiennych. Cały ten żmudny, długi i pracochłonny proces zostaje zastąpiony przez jeden elektroniczny dokument fiskalny.
Okay. To już jest legalne w Polsce.
<laughs> Tak, jest to legalne. Tak naprawdę zmiana na polskim rynku rozpoczęła się w 2020 roku dzięki ustawie, a później zostało to doprecyzowane w rozporządzeniu Ministerstwa Finansów i Ministerstwu Rozwoju i Technologii.
Okay. Jakie są techniczne ograniczenia? Jakby co musi spełniać taki e-commerce, żeby mógł skorzystać z e-paragonu?
Przede wszystkim należy posiadać drukarkę fiskalną online. To jest nadal wymóg polskiego prawa, żeby sprzedawca taką drukarkę posiadał. Natomiast wbrew swojej nazwie drukarka nie drukuje. Jest tylko miejscem, gdzie sprzedaż jest ewidencjonowana. Więc to jest pierwszy aspekt, a drugi aspekt no to jest konieczna integracja z naszym systemem. Musimy się zintegrować z systemem sprzedaży, żeby te e-paragony móc udostępnić. Są one udostępnione w postaci linka, który może zostać na przykład zaszyty w mailu transakcyjnym.
Z jakimi systemami się integrujecie?
Możemy się zintegrować na poziomie systemów takich czysto e-commerce'owych, czyli mówię tutaj o PrestaShopie, WooCommerce oraz TrisoShop. Integrujemy się też z integratorami, takimi jak BaseLinker lub z systemami księgowymi Subiekt albo Optima. Myślę, że jest to usługa tak naprawdę dla każdego e-commerce'u, bo każdy sprzedawca e-commerce na pewnym etapie swojego rozwoju będzie miał duży problem z kartonami, z rolkami paragonów, które gdzieś tam po siedzibie firmy są pozostawiane. Więc jest to ogromne usprawnienie, obniżka kosztów fiskalizacji, usprawnienie logistyki, więc finalnie dochodzimy do tego, że jest to obniżenie kosztów i zwiększenie tak naprawdę zysku. Też zostają zwolnione zasoby w firmie, bo osoba, która do tej pory tylko stała przy drukarce fiskalnej i odbierała te paragony, może teraz ten czas poświęcić na coś bardziej produktywnego.
Jakie koszty musi ponieść klient, który korzysta z waszej usługi?
To zależy od wolumenu paragonów wydawanych miesięcznie. Taki podstawowy pakiet zaczyna się od 500 paragonów i pakiet kosztuje 89 zł, a później mamy kolejny pakiet 3000, przepraszam, 3000 dokumentów, 390 zł, a powyżej tego pakietu To już jest ustalenie indywidualne. Myślę, że warto tutaj jeszcze dodać aspekt ekologiczny tego rozwiązania. Faktycznie papierowe paragony są zrobione z papieru termicznego, który nie dość, że nie nadaje się do recyklingu, więc tylko zaśmieca naszą planetę. To jeszcze jest szkodliwy dla człowieka, więc pracownik, który ma styczność z tym paragonem, jest narażony na chemiczne substancje, które po prostu szkodzą jego zdrowiu. Więc to jest dodatkowy taki CSR-owy, ekologiczny aspekt, na który coraz więcej firm zwraca po prostu uwagę.
Zaufane to usługa, która zbiera opinie od klientów i weryfikuje ich prawdziwość. Zobaczmy, co mają do powiedzenia osoby.
Jestem Sebastian Haszko z Zaufane.pl. Pomagamy klientom w budowaniu pozytywnego wizerunku online dzięki pozyskiwaniu opinii, właśnie głównie dla sklepów internetowych, jak również dla firm usługowych.
Okej, a co Was wyróżnia na rynku spośród innych tego typu usług?
Nasza usługa wyróżnia się tym, że posiadamy oficjalne partnerstwo Google. Jest tylko 20 kilka firm na świecie, które taki status posiada. Dzięki temu nasze opinie są przekazywane bezpośrednio do reklam Google. Mamy bardzo wysoką skuteczność zbierania opinii, jak również pozyskane przez nas opinie są weryfikowane przez nasz zespół, który może to robić w 26 językach, także dajemy bardzo duże bezpieczeństwo dla naszych klientów, ponieważ każda opinia jest najpierw manualnie sprawdzona, a dopiero później jest publikowana.
To dlaczego akurat do Was klienci zainteresowani zbieraniem opinii powinni uderzyć?
Jasne. Myślę, że to, co mogę powiedzieć i w jaki sposób mogę zachęcić potencjalnych klientów, to to, że jesteśmy wręcz fanatykami właśnie tego bardzo wąskiego aspektu marketingowego. Wyspecjalizowaliśmy się w tym. Jeżeli komuś zależy na bardzo dobrym wizerunku, nie tylko w Polsce, ale i też za granicą, to by opinie towarzyszyły klientowi podczas całego procesu zakupowego, to to jest dobry powód, żeby z nami porozmawiać, ponieważ doradzimy i pokażemy, jak sprawić, żeby rzeczywiście ten feedback pozyskiwał kolejnych klientów. No i oczywiście życzę wszystkim wielu okazji do proszenia o pozytywne opinie.
Okej. Realnie opinie u Was są weryfikowane i są prawdziwe, tak? Można na to liczyć, że to nie jest tak, że ktoś tam sobie gdzieś napisał.
Tak, tak, tak. Zarówno nazwa <laughs> zobowiązuje, jak i rzeczywiście wszystkie opinie są potransakcyjne. Jeżeli ktoś chce pozostawić opinię sam z siebie, musi przedstawić dowód zakupu. Tak, mamy bardzo taką restrykcyjną politykę weryfikacji tych opinii, tak, czyli i prezentujemy zarówno te negatywne, jak i pozytywne. Tak, i tutaj W szczególności teraz jest to ważne w zakresie dyrektywy Omnibus, która została wprowadzona w Polsce, jak i w Europie, więc nasza usługa nawet jest bardziej restrykcyjna, czy regulamin naszej usługi jest bardziej restrykcyjny niż to, co przewiduje Unia Europejska właśnie w dyrektywie Omnibus.
Okej, czyli rozumiem, że sprzedający czy tam sklep internetowy nie może poprosić Was o usunięcie negatywnej opinii tak o.
Tak, bez podania jasnego powodu i argumentowania nie może tego zrobić. Każda prośba jest indywidualnie rozważana, tak weryfikowana, musi nam przedstawić dowód, dla którego chciałby tą opinię usunąć.
Finalnie jesteście zaufani nie tylko dla sklepów, ale również dla detalistów, dla klientów końcowych.
Dla kupujących, tak. Tak, dla kupujących tak. I to jest bardzo ważne, że ta rzetelność musi być prezentowana w każdym elemencie sklepu internetowego i wydaje mi, i też to temu dowodzi raport, który Gemius opublikował niedawno za rok właśnie 2022 i 43% respondentów mówi, że opinie to jest najważniejszy element właśnie rzetelności, tak, i jest to element, który w ogóle ma znaczącą przewagę nad pozostałymi elementami typu dostawa, czy też na przykład cena.
Teraz zajrzymy do firmy, która zajmuje się tworzeniem konfiguratorów produktów. Bardzo ciekawa usługa, nowość, o której jeszcze wcześniej nie słyszałem. Zapraszam.
Nazywam się Szymon Bartosiak, reprezentuję firmę Variantic. Jesteśmy dostawcą platformy, którą można określić jako kreator tworzenia konfiguratorów. Jest to praktycznie kompletny konfigurator dowolnego produktu, jakiegokolwiek, który zawiera w sobie jakąś wariantowość, konfigurowalność, który można personalizować. Na dobrą sprawę rozwiązujemy jednocześnie problemy, które w dzisiejszych czasach spotykają klienta końcowego, który nie zawsze może lub chce ruszyć się do sklepu i skorzystać z możliwości, które oferuje handel profesjonalny, handel, przepraszam, stacjonarny, taki klasyczny, tylko lubi po prostu zakupy w internecie i woli zrobić to za ekranu swojego komputera czy też telefonu. W momencie, w którym chciałby nabyć jakiś produkt, który jest konfigurowalny, jest w stanie w sposób interaktywny zapoznać się z wszystkimi możliwościami, zapominając o jakichś katalogach 1000-stronicowych, poziomu takiego single source, jednego po prostu, jednego widoku produktu, jest w stanie zbudować sobie każdy wariant, dodać, usunąć elementy, zmienić materiał, z którego on jest wykonany w takim zakresie, w jakim dopuści to oczywiście producent. Zaufanie do zakupu, który odbywa się przez internet, dość mocno wzrasta. Ten klient czuje się, że jest częścią tego procesu personalizowania produktu pod niego. Jednocześnie może sobie go zwizualizować w docelowym środowisku. Także jeśli to jest wiata garażowa, to obok domu, jeśli to jest mebel, to w pokoju, jeśli to jest samochód, to w garażu. Jest w stanie dzięki technologii AR, czyli rozszerzonej rzeczywistości, sobie w trójwymiarze go zwizualizować za pomocą dowolnego przenośnego urządzenia, jak tablet czy telefon.
Tutaj mamy rozwiązane jakieś kłopoty dzisiejszego konsumenta z punktu widzenia użytkowników naszych licencji, czyli firm. Mamy bardzo zaawansowaną automatyzację wielu procesów, które na dzień dzisiejszy są kłopotliwe. Cała pętla gdzieś obowiązków pomiędzy handlowcami, którzy wyceniają produkty, a inżynierią, która jest odpowiedzialna za to, jak one wyglądają.
Takie pytanie, które na pewno wszyscy będą chcieli zadać. Ile kosztuje wasze rozwiązanie?
Nasze rozwiązanie kosztuje ułamek tego, co trzeba było zapłacić za oprogramowanie dedykowane. To na pewno. Skorzystały z naszego rozwiązania firmy, które są startupami, które dysponują, czy generują obroty rzędu kilkudziesięciu tysięcy euro rocznie, ale skorzystały też firmy, które generują obrót rzędu miliarda euro rocznie, że jest to na tyle budżetowe rozwiązanie, że większość producentów jest w stanie sobie na to pozwolić.
A jeżeli chodzi o integrację właśnie, to bo rozumiem, że sama usługa jest czymś, co implementujemy u siebie w e-commerce, tak?
Tak. To jest takim web komponentem, który generalnie można powiedzieć takim mikroserwisem, który możemy potraktować jako jeden z bloczków, klocków, z których budujemy cały swój system. Natomiast pozostałe funkcje przejmują inne klocki tego systemu. I na dobrą sprawę mamy połączenie na gotowo z Prestą. Natomiast inne platformy typu WooCommerce, Shopify, Magento czy jakiekolwiek inne możemy pointegrować dzięki API. Na dobrą sprawę chyba nie spotkaliśmy się do tej pory z produktem, którego nie bylibyśmy w stanie przedstawić na naszej platformie. De facto robi to licencjobiorca, ponieważ po dwu, trzydniowym szkoleniu z naszej strony jest w stanie sobie dodawać nowe produkty, samemu je modelować, samemu ustalać ich logikę, ograniczenia technologiczne, cenowe.